Can.
Mam ci uwierzyć, debilu?
I've gotten out of trouble countless times.
O.
This facility isn't a military installation, which means we may have a chance. You shut down the cell security field, and I can reroute the emergency system so we can get to the hangar.
Tak, w głowach łajdaków zawsze powstaje sprytny plan ucieczki.
Grab a ship, and then we fly out of here.
Dobra.
Huh? What are you talking about? So you done interrogating me, or are we gonna work together and try to get out of this mess?
Um, dobrze. Why don't you t t t t trust trust and if you... No dobra. Powiedzmy, Atton, że ci zaufałem.
Great. Now to business. Let's get to the command console.
Alright, let's go. Let's play this game. Um.
All right, here we are. Now this console is set on automatic You may have heard of it.
Za przejście tej gry powinna mi pani dać szósteczkę z angielskiego, ale oni oczywiście tam w dupie mają, czy ja przyszedłem jakąś grę, czy nie.
The asteroid drift charts are constantly being updated, so it sends out a transmission to incoming vessels so they don't get crushed in the space dust. The hail warns them to keep their distance until orbital drift charts are transmitted, and then provides docking instructions to incoming ships, usually freighters. Thing is, if you bounce that same transmission back to the comm here, suddenly you've got access to the communication system from the inside. Pure Pazaak. The console's ours. Now all we need to do is reactivate the turbo lifts, cancel the emergency lockdown. Hey!
Co się stało? Co się, co się, co się, co się, co się stało?
This system's been severed from the main hub after it was locked down from remote. You can't even reroute the system.
A jak zauważyliście, nasz bohater nie ma w ogóle swojego głosu.
It's been cut clean. Yeah, someone tried to lock down this whole level tight and leave us here.
Uuu, tajemnicze.
Trapped. I doubt it. All we have is communications back. For all the good trying to shout in a vacuum will do us. Be my guest. Not much else we can do. The comm's all yours.
A oczywiście, moja konsolka. I mamy kolejny punkt jasnej strony. Jak zajebiście. Oj, przepraszam, zajfajnie.
Found anything?
Okej, no to sprawdźmy tę głupią konsolę.
Trouble between the work shifts. Quarters don't work for accident two months.
No dobra, tego... Mm, nie chce mi się go słuchać. Dobra. O. Do dead beb! Jak ja mam to zrozumieć? No, pierdzi nam do mikrofonu, co ma robić, nie?
Okej, i przerzucamy się do małego T trzy M cztery. No nie bój się, no. Ten robocik miał taki odgłos, jakby się bał. Tak jak R dwa D dwa kiedyś się bał. Która jest godzinka? Dobra. Mm. Dobra. Coś tu troszkę przelagowuje. Dobra, mamy chemikalia. Nie cierpię, kiedy mi gry lagują. Z Broken Droid dwa Repair Kit, dobra. A, tutaj ci takiego główienko strzelę, tutaj takie. A, w sumie mogę ci strzelić nawet dwa działka. Chociaż zobaczmy twoje umiejętności, skills. Czy radzisz sobie, chłopie, z... No to fix. Cholera, nie radzisz sobie z dwoma blasterkami, no to będziesz używał tylko jednego. Um, kolejne. Jakaś mega ręka mocy. Hmm. Okej, musimy zdobyć explosive, czyli materiały wybuchowe, tak? Security door i Enable Fake. Dobra, nie pamiętam, gdzie tu się pierwsze szło, więc pójdziemy sobie tu. Ojej, roboty. Okej, to bardzo interesujące wskazówki. O cholera, unik. Um, przybliżymy się trochę do niego. Dobra. Raymond. Aha. A na polu jest już ciemno, ale wszystko jedno. I tak nagrywam. No, coraz więcej rzeczy mamy.
Czy w tych drzwiach... Gdzie my jest, idziemy? Aha, aha, aha. Taka bonusowa jakby plansza w tej grze. Gdzie możemy zdobyć dodatkowe itemki, ale może być też trochę trudno je zdobyć. To pójdzie save nawet, bo się troszkę boję. Czyli save game i save. Tutaj save'a nazwiemy T trzy M. Dobra, M cztery Peragus. No i close. Aha. Okej. Czemu ja pamiętam, że tu gdzieś były jakieś trudności, nie wiem, z tym małym robocikiem. Gorsze jest to, że gra mi skosiła się do czterech klatek przed chwilą. Ja cię. No cóż, teraz zdobyliśmy właśnie parę fajnych rzeczy. T, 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 T. Okej, no i właśnie dostaliśmy małą podpowiedź, co mamy zrobić w grze. Mhm. <clears throat> Która jest trzydzieści trzy. Oj, ja nie wiem, jak ja jeszcze długo mogę nagrywać, żeby ten film ci jeszcze przerobił, nie? Mhm, tu są takie inne robociki. Jak tak dalej pójdzie, to on mi robota schrzani. A na to to ja mu nie pozwolę. Okej, nie działają. Te, to cudownie, ale... Czemu T trzy M cztery się mi zaciął? O cholera. No dobra. Nareperujmy go może, co? No, nie wiem, coś się gra przywiesza.
Okej. I tu kolejne mogą być rzeczy fajne, nawet dosyć ciekawe. Pierdut, pierdut. Ten robot nie działa. Oby coś fajnego było. Ja, parę kredytów. Kredyty i tak nam się na Peragus nie przydadzą. Kolejne parę kredytów i ja nie mogę, zabezpieczone. I... Hmm, pożyteczne rzeczy. Jeszcze gdzieś tu czegoś nie ma, nie ma. Szkoda. Nie, duża szkoda. Mm. Ja nie mogę. Ebony Hawk, jak super, jak ekstra, tak. Um, no to jedziemy z koksem. Go, go, Power Rangers. Dobra, zapiszę sobie po raz kolejny grę. Hmm. Okej, i...